Dear ladies and gentlemen,
Wszystko zaczęło się bardzo niepozornie, dokładnie 20 lat temu. Właśnie wtedy nawiązano pierwszą polsko-niemiecką współpracę międzyuczelnianą, która na przestrzeni lat przerodziła się w duży europejski projekt akademicki. W ciągu dwóch dekad współpraca między Uniwersytetem Zielonogórskim a Technische Hochschule Mittelhessen zaowocowała dziesiątkami wspólnych projektów badawczych, uruchomieniem tzw. studiów integracyjnych oraz kooperacją na szeroko rozumianej niwie artystyczno - kulturalnej.
No i mamy sytuację taką, że to, co zdarzyło się 20 lat temu, dzisiaj ma piękne owoce. Można się tylko cieszyć, można się tylko wyrazić jakąś radość, że to, co zaczęło się od takiej właściwie oficjalnej pierwszej wizyty jeszcze profesora Klyty u rektora Miłka, bo to był ten oficjalny początek, to co później zostało przekazane panu profesorowi Rybskiemu do kontynuacji, daje tak wspaniałe owoce.
Dwudziestolecie współpracy ma także swój spersonalizowany, historyczny wymiar. Po raz pierwszy na Uniwersytecie Zielonogórskim nadano tytuł honorowego profesora. Godność ta została nadana profesorowi Mariuszowi Klytcie.
Dzisiaj, tak z perspektywy 20 lat, patrząc wstecz, no, możemy być dumni chyba. Ja podkreślam, możemy być, also, czyli tu obie strony wniosły bardzo duży wkład i to nie tylko koordynatorzy, ja ze strony niemieckiej i koordynator ze strony polskiej, profesor Bolikowski i później obecnie profesor Rybski, ale i wiele osób, które w tym programie uczestniczyły z obu stron.
Tytuł profesora honorowego Uniwersytetu Zielonogórskiego został ustanowiony przez Senat Uniwersytetu na marcowym posiedzeniu. Jest przyznawany osobie, która wniosła znaczny wkład w rozwój uniwersytetu lub w rozwój współpracy uniwersytetu z krajowymi lub zagranicznymi ośrodkami naukowymi.
Uniwersytet Zielonogórski jest w bardzo dobrym położeniu, bo wy macie wydział artystyczny i tego, muszę powiedzieć, od początku troszeczkę wam zazdrościliśmy. Miałem poparcie ówczesnego rektora uczelni mojej, na której pracuję w Niemczech, który chętnie przystał na propozycję zorganizowania koncertu, na który zaprosiliśmy zespół z Zielonej Góry i zespoły z innych uczelni partnerskich. I ten pomysł, ten koncert tak spodobał się naszej społeczności akademickiej, że stało się to już później tradycją. W okresie mniej więcej 2-3 lat następowały dalsze koncerty w ramach naszej współpracy, która się ze współpracy z Zieloną Górą rozwinęła, czyli tej sieci kooperacyjnej uczelni w Europie Środkowej i Wschodniej, Cooperation of University in Central and Eastern Europe, QC, Tego rodzaju koncerty stały się już też później tradycją. Były koncerty w Zielonej Górze, w Gießen, w Lwowie, w Tallinie, w Wilnie. Ostatni koncert w 2016 roku, w zeszłym roku w Gliwicach na Politechnice Śląskiej.
Oczywiście jubileusz nie kończy współpracy obu uczelni, wręcz przeciwnie, daje możliwość dalszego rozwoju partnerstwa w jeszcze szerszym gronie.
Zorzą zórz, srebrnym dnem i gwiazdą pokochaj mnie.
Nasz wydział ma 50 lat w tym roku i od 20 lat prowadzimy współpracę ze swoim bardzo ważnym partnerem, z uczelnią niemiecką, ale proszę zwrócić uwagę, że ta współpraca ma charakter wielowymiarowy. Wiele krajów jest w to zaangażowanych i nic nie stoi na przeszkodzie, żeby ta sieć tej współpracy poszerzała. W zeszłym roku dołączyła do nas uczelnia z Białorusi. Myślimy, że w kolejnych latach również kolejne uczelnie z innych krajów do tej sieci się przyłączą. Tutaj największe zasługi ma do tego właśnie pan profesor Kryta, stąd był to jeden z głównych powodów, dla którego nasza Rada Wydziału wystąpiła z wnioskiem o uhonorowanie go tytułem profesora Uniwersytetu Zielonogórskiego.
Profesor Mariusz Klytta od 1989 roku pracuje na stanowisku profesora w Technische Hochschule Mittelhessen. Jego działalność dydaktyczna i badawcza koncentruje się na zagadnieniach z obszaru maszyn elektrycznych i napędów przekształtnikowych. Jest autorem kilkudziesięciu publikacji naukowych, w tym zwłaszcza artykułów konferencyjnych dotyczących sterowania i regulacji napędów oraz kompatybilności elektromagnetycznej i akustycznej napędów przekształtnikowych. Jest również autorem podręczników akademickich i patentów.
President of the Technische Hochschule Mittelhessen.